To jest radio Złote Przeboje sto sześć i dwa F M. W Jeleniej Górze.
Aktualna sytuacja na rynku pracy pozostawia wiele do życzenia. Jej skutki szczególnie mocno odczuwają osoby niepełnosprawne, które mają naprawdę poważny problem ze znalezieniem stałego zajęcia. Zapobiegać temu ma projekt Progresus, który poprzez współpracę z organizacjami pozarządowymi zawodowo aktywizować będzie właśnie niepełnosprawnych. Z Dominiką Chylińską, dolnośląskim koordynatorem tej inicjatywy, rozmawiał Przemysław Pozowski.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Jeleniej Górze.
Idea tego projektu narodziła się jakby z dwóch obserwacji, czy też właściwie jakby z dwóch faktów. Po pierwsze, w Polsce mamy bardzo niski stopień, czy poziom zatrudnienia osób niepełnosprawnych. Ten wskaźnik wynosi około dwadzieścia procent w ogóle z osób niepełnosprawnych w wieku produkcyjnym jest zatrudnionych. Co prawda w Europie w ogóle wskaźnik osób niepełnosprawnych, ich zatrudnienie jest niższe, powiedzmy w populacji, tak, osób zatrudnionych, natomiast jest to tak dużo, dużo, dużo niższy wskaźnik niż, niż na zachodzie Europy, na przykład Szwecja ma ten wskaźnik na poziomie sześćdziesiąt procent. Więc są ogromne trudności z, związane ze znalezieniem przez osoby niepełnosprawne pracy, a z drugiej strony mamy sytuację taką, w której organizacje pozarządowe działające na rzecz osób niepełnosprawnych, będące jakby najbliżej osób niepełnosprawnych, najlepiej znające ich problemy, bardzo często działają samodzielnie. Jeżeli współpracują ze sobą, to współpracują bardzo okazjonalnie, przy okazji jakiegoś projektu, jakiegoś wydarzenia. Kończy się projekt, kończy się wydarzenie, z reguły umiera wówczas ta współpraca. Więc jakby z tych dwóch obserwacji narodził się pomysł projektu Progresus i on ma po prostu zaktywizować po pierwsze organizacje pozarządowe działające na rzecz osób niepełnosprawnych, na rzecz ich aktywizacji, tak żeby one jakby wspólnie w partnerstwie działały na jakby ich swój wspólny cel, tak, na właśnie aktywizację zawodową osób.
I w jaki sposób Państwo pomagają już na konkretnych przykładach?
Projekt jest projektem innowacyjnym, projekt jest takim zadaniem, którym testujemy pewien pomysł, tak, który się narodził. Sama jakby idea polega na tym, żeby stworzyć pewną formułę, nazwaliśmy ją klaster N G O sów, klaster organizacji pozarządowych działających na rzecz osób niepełnosprawnych. Stworzyć taką formułę, żeby organizacje pozarządowe w sposób sprawny nawiązywały partnerstwa i skutecznie współpracowały ze sobą i jakby skutecznie szukały rozwiązań, przede wszystkim wdrażały rozwiązania na rzecz, na rzecz osób niepełnosprawnych. To przykładowo, tak, może wyglądać w ten sposób, ponieważ jakby ten klaster organizacji pozarządowych nie ma działać w próżni, on ma współpracować z dwoma pozostałymi sektorami, mówiąc sektory, bo pozostałe sektory mam na myśli pracodawców z jednej strony, a z drugiej strony sektor publiczny. Więc taką, taką idealną sytuacją byłoby, gdyby organizacje pozarządowe wspólnie działające, a w tym momencie jakby będące mocniejszym partnerem dla, dla pracodawców i dla instytucji publicznych, żeby wspólnie szukały sposobów na lepsze czy skuteczniejsze wdrażanie osób na, niepełnosprawnych na rynku pracy, na przykład określając, tak, jakim pracodawcom, jakie osoby, z jakim wykształceniem, z jakimi kompetencjami są najbardziej potrzebne, szybko dostosowując jakby możliwości swoje szkoleniowe, tak żeby osoby niepełnosprawne uzyskały, uzyskały odpowiednie uprawnienia i jednocześnie jakby działając również z pracodawcami, prowadząc pewną też kampanię, bo tutaj nie ukrywajmy, że w grę wchodzą uprzedzenia, jakieś mity krążące wokół, wokół tego, jakimi pracownikami są osoby niepełnosprawne, żeby jakby też uświadamiać, trochę współpracować, oswajać, pokazywać, że pracownicy tacy są naprawdę pełno, pełno jakby prawnymi pracownikami i takimi będą w ich firmie.
Powiedzmy jeszcze w takim razie na koniec, w jaki sposób dowiedzieć się o programie Progresus, gdzie szukać informacji, na jakich stronach, pod jakim adresem?
Sam projekt Progresus, jego pełna nazwa to innowacyjny model klastrów N G O działających z pracodawcami na rzecz aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych. Informacje znajdziecie Państwo na stronie progresus kropka info. Tam znajdziecie Państwo wszystkie niezbędne informacje na temat i projektu, i publikacje związane z sytuacją osób niepełnosprawnych, możliwościami, jakie, jakie, jakie daje współpraca w ramach klastra organizacjom pozarządowym, a przede wszystkim osobom niepełnosprawnym.
To jest radio Złote Przeboje sto sześć i dwa F M. W Jeleniej Górze.